Mąż wyjechał, żeby opiekować się ciężko chorą matką. Przez cały miesiąc. Ani telefonu, ani wizyty. Nie wytrzymałam i pojechałam tam z naszą córką. Drzwi były lekko uchylone. Córka zajrzała i drżącym głosem szepce: Mamo, zobacz. Tylko cichutko. Mieszkaliśmy w niewielkim domku na obrzeżach Warszawy. Taki, jakich wiele. Dwa piętra, skromny ogródek, w którym co roku sadziłam aksamitki i pelargonie. Nasza ulica była cicha, sąsiedzi życzliwi, a życie, no właśnie, wydawało się spokojne, poukładane, idealne. Nazywam się Maria Wiśniewska, pracuję jako pielęgniarka w miejskim szpitalu. Praca niełatwa, dyżury nocne, ciągły stres, odpowiedzialność. Ale mimo zmęczenia zawsze wracałam do domu z myślą, że warto. Bo w drzwiach czekała na mnie moja 7-letnia córeczka Ania, z uśmiechem od ucha do ucha i kolejnym rysunkiem naszej trójki. Mama, tata i ona, trzymający się za ręce. Na wszystkich tych obrazkach byliśmy razem, zawsze razem.
Mój mąż, Krzysztof, pracował w dużej firmie ubezpieczeniowej jako menadżer. Poznaliśmy się jeszcze na studiach. Pamiętam, jak ujął mnie swoją spokojną pewnością siebie, kulturą, no i tym łagodnym, uważnym spojrzeniem. Był wtedy inny niż wszyscy. Po 5 latach wzięliśmy ślub. Wszyscy mówili, że pasujemy do siebie jak ulał. Sąsiedzi często powtarzali: Wiśniewscy? Tacy zgrani, prawdziwa rodzina. I tak też się czułam, kochana, bezpieczna. Nawet jeśli czasem cień wątpliwości przemknął przez myśl, odganiałam go szybko. Bo przecież Krzysztof to mój mąż, ojciec naszego dziecka. On nigdy by... Aż pewnego dnia coś pękło. Przyszedł do kuchni, poważny, spięty. Marysiu, mama źle się czuje. Muszę pojechać do niej na kilka tygodni. Jest sama, nie radzi sobie. Jego mama mieszkała w Kłodzku, jakieś 3 godziny drogi od nas. Starsza, ostra kobieta, z którą zawsze starałam się żyć w zgodzie, dla Krzyśka. Zaproponowałam, że pojadę z nim, że mogę pomóc, podać leki, sprawdzić ciśnienie.
Jestem przecież pielęgniarką. Spojrzał na mnie ostro. Nie, to nie wchodzi w grę. Mama nie może mieć teraz żadnych odwiedzin. Lekarze zabronili, tylko ja. Zamurowało mnie. Takiego tonu u niego nie znałam. Oczy miał nerwowe, unikał mojego spojrzenia. Ale przecież jesteśmy rodziną. Ania też chciałaby ją zobaczyć, próbowałam. Krzysztof zmiękł tylko na chwilę. Marysiu, ja po prostu muszę być teraz przy niej. To tylko kilka tygodni. Przytulił mnie, ale było to przytulenie jak z obowiązku, nie z czułości. I tak zniknął z naszego domu na miesiąc. Początkowo dzwonił co kilka dni, potem tylko pisał krótkie wiadomości. Zajęty, później napiszę, trzymajcie się. Bez konkretów, bez emocji.
A ja gotowałam, chodziłam do pracy. Układałam Ani włosy do szkoły i każdej nocy słuchałam ciszy, która zaczynała brzmieć jak syrena alarmowa. Mamusiu, a kiedy tata wróci? Zapytała pewnego wieczoru Ania, patrząc na mnie z nadkolorowanki. Uśmiechnęłam się przez łzy.
Jak tylko babcia poczuje się lepiej, kochanie, tata się tobą bardzo przejmuje, wiesz? Pokiwała główką, ale widziałam, że coś czuje, że nie wszystko gra. I ja też to czułam. Coś było nie tak. W pracy trudno mi było się skupić. Myśli wracały jak bumerang do Krzyśka i jego dziwnego zachowania. Czułam się jak ktoś, kto zgubił ważny fragment układanki, ale nie potrafi określić, czego konkretnie brakuje. W końcu podczas zmiany nie wytrzymałam i wypaliłam do Joanny, mojej koleżanki z oddziału, z którą znałyśmy się od lat. Asia, coś mi tu nie gra. Spojrzała na mnie z nad kubka kawy. Mów, co się dzieje? Zapytała bez cienia wahania. Znała mnie dobrze, była dla mnie jak starsza siostra. Opowiedziałam jej wszystko o nagłej chorobie teściowej, wyjeździe Krzyśka, jego odmowie wspólnej podróży, urwaniu kontaktu. Joanna uniosła brwi. Maryś, coś tu śmierdzi i to mocno. Zrobiłam duże oczy. No pomyśl, starsza kobieta, tak nagle chora, że nawet ty, pielęgniarka, nie możesz jej pomóc? Dziwne.
A Krzysiek? Odciął się zupełnie? To nie wygląda na opiekę nad matką. To wygląda na coś innego. Zacisnęłam dłonie na stole. Myślisz, że... Nie dokończyłam. Nie umiałam wypowiedzieć tego na głos. Joanna tylko pokiwała głową. Może się mylę, ale ja bym pojechała. Tak po prostu, bez zapowiedzi. Tego wieczoru, jadąc autobusem do domu, już wiedziałam, że to zrobię. Serce waliło mi jak oszalałe, ale podjęłam decyzję. Kupiłam Krzyśkowi prezent, zegarek, o którym marzył. Dla jego mamy spakowałam herbatę z bergamotką, własnoręcznie pieczone ciastka i słoiczek malinowego dżemu od mojej mamy. Wszystko wyglądało jak wyjazd pełen troski, ale w środku czułam lód i przeczucie, że nic już nie będzie takie jak dawniej. W sobotę z samego rana wpakowałam Anię do samochodu i ruszyłyśmy do Kłodzka. Droga była spokojna, ale myśli nie dawały spokoju. Mówiłam sobie, może przesadzam, może to tylko stres i zmęczenie.
Ale intuicja, ta kobieca, nie dawała się uciszyć. Zbliżając się do ulicy, gdzie mieszkała teściowa, zauważyłam coś dziwnego. Ogród był wypielęgnowany jak nigdy. Kiedyś zarastał chwastami, a tu świeżo skoszona trawa, róże przycięte, nawet nowe sadzonki pelargonii. Mamo, patrz, jak ładnie! Zawołała Ania. Tata to zrobił? Dodała z błyskiem wokół. Może, odpowiedziałam ostrożnie, bo wiedziałam, że Krzysztof w życiu nie wziąłby się za grabie. Zaparkowałam dwie ulice dalej, by niespodzianka pozostała niespodzianką. Wysiadłyśmy z auta, poprawiłam włosy, otarłam pot z dłoni. Wtedy zauważyłam rowerek. Czerwony, dziecięcy, z trzema kółkami, stojący pod werandą. Ania też go zobaczyła. A kto tu mieszka? Przecież babcia nie ma małych dzieci, powiedziała zdziwiona. Może ktoś z sąsiadów zostawił, odparłam szybko, choć serce podeszło mi do gardła. I właśnie wtedy pojawiła się ona, pani Halina, sąsiadka Krzysia od lat. Mała, gadatliwa, zawsze wszystko wiedziała. Marianko, co za niespodzianka, nie widziałam cię całe wieki. Ty się nie zmieniasz, zawołała z uśmiechem. Dzień dobry, pani Halinko, a co u pani? Zapytałam grzecznie, przytrzymując Anię za rękę. A u mnie dobrze, ale u was to się dzieje. Krystyna jak nowonarodzona, codziennie do sklepu chodzi, z wnuczkiem na spacery, taki żywy chłopczyk. Poczułam, jak odpływa mi krew z twarzy. Wnuczkiem? Spytałam niemal szeptem. No tak, chłopaczek z Krzyśkiem, taki podobny, a jaka z nich rodzinka? Nawet ciastka razem pieką. To cud, że ona tak wyzdrowiała. Nie słyszałam już nic więcej. Świat zaczął wirować. Kto to dziecko? I kim jest ta rodzinka? Powoli zbliżałyśmy się do domu. Serce biło mi jak oszalałe, ręce drżały. Każdy krok wydawał się ołowiany. Biała, świeżo pomalowana furtka, zadbane schody. Wszystko wyglądało zbyt idealnie, zbyt obco. Gdy stanęłyśmy przed drzwiami, zauważyłam, że są lekko uchylone. Z wnętrza dobiegał śmiech. Nie ten zmęczony, napięty śmiech Krzyśka, który znałam z ostatnich rozmów. To był śmiech radosny, beztroski. Człowieka szczęśliwego. Złapałam Anię za ramię. Chwileczkę, kochanie, to niespodzianka, pamiętasz? Najpierw zerkniemy, potem zapukamy. Moje słowa brzmiały nienaturalnie nawet dla mnie samej. Ania spojrzała na mnie z niepokojem, ale kiwnęła główką. Nachyliłam się i spojrzałam przez szczelinę i wtedy mój świat się zatrzymał. W salonie siedział Krzysztof, rozparty na kanapie z uśmiechem, jakiego nie widziałam od miesięcy. Obok niego młoda kobieta, może 30 lat. Blond włosy, drobna figura, spojrzenie pewne siebie. Oparła głowę o jego ramię. Jego ręka oplatała ją w talii, ich nogi stykały się swobodnie, domowo.
Na dywanie bawił się chłopiec, może pięcioletni, z jasnymi włosami i oczami tak bardzo podobnymi do Krzyśka, że nie było żadnych wątpliwości. Ich dziecko. Z kuchni wyszła teściowa, niosąc tacę z sokiem i talerzykiem ciastek. Śpiewała pod nosem, uśmiechnięta, energiczna. Krzyśku, macie sok, a dla Nikodema jego ulubione owsiane, powiedziała wesoło. Nikodem.
Ich syn, jej wnuk, rodzina. Aneczka patrzyła przez szczelinę razem ze mną. Po chwili jej mała dłoń zadrżała. Mamo, to tata? Szepnęła. Przytuliłam ją mocno. Tak, kochanie, to tata. Odsunęłam ją na chwilę i wróciłam pod drzwi z telefonem. Drżącą ręką włączyłam kamerę. Musiałam mieć dowody już nie tylko dla siebie, dla Ani, dla przyszłości. Zarejestrowałam scenę domowego szczęścia. Krzysztof z dzieckiem na kolanach, kobieta poprawiająca mu włosy, teściowa głaszcząca chłopca po głowie. Krzyśku, ja się tak cieszę, że masz w końcu prawdziwą rodzinę, powiedziała jego matka z zadowoleniem. Tyle razy mówiłam ci, że ta Marysia to była pomyłka. Taka nijaka bez charakteru. A Sylwia to inna klasa. Kobieta z zasadami, ciepła, domowa i matka wspaniała. Wiem, mamo. Wiem, odpowiedział Krzysztof bez cienia wahania. Ale rozwód to nie taka prosta sprawa, trzeba to załatwić mądrze, żeby nic nie stracić. Prawnik doradza, żeby poczekać i zebrać papiery.
Muszę to rozegrać tak, by Marysia nie zyskała zbyt wiele i niczego się nie domyślała. A Ania? Zapytała Sylwia. Co z nią? Krzysztof machnął ręką. Dziecko zostanie z matką. Zresztą będę płacił minimalne alimenty. Oficjalnie zarabiam mało. Nikodem wystarczy mi za całą rodzinę. To mój syn, moja przyszłość. Zacisnęłam zęby. Ręce mi drżały, ale trzymałam telefon nieruchomo. Słyszałam każde słowo. Każde jedno wbijało się jak nóż. Zatrzymałam nagrywanie. Odeszłam na kilka kroków tam, gdzie czekała Ania. Mała siedziała skulona za krzakiem, tuląc swojego misia. Mamusiu, ja nie rozumiem, powiedziała cichutko. Przyklękłam przy niej i objęłam ją. Wiem, kochanie, ja też długo nie rozumiałam, ale już wiem, co muszę zrobić. W tamtej chwili coś we mnie pękło i jednocześnie narodziło się coś nowego. Nie byłam już zdezorientowaną, oszukiwaną żoną. Byłam matką, która wiedziała, że musi chronić swoje dziecko. Byłam kobietą, która nie da się więcej zranić.
Wstałam i spojrzałam na dom, w którym toczyło się życie, z którego nas wymazano. Cicho, ale z przekonaniem powiedziałam. Nie pozwolę wam. Nie tym razem.
Jeszcze tego samego wieczoru, gdy Ania spała już w hotelowym łóżku, zadzwoniłam do prawniczki poleconej mi kiedyś przez koleżankę z pracy. Elżbieta Romanowska, doświadczona adwokatka od spraw rodzinnych. Mówiły o niej, że potrafi rozgromić każdego przeciwnika w sądzie, ale przy tym ma w sobie ciepło i empatię. Potrzebowałam dokładnie takiej osoby. Odebrała po dwóch sygnałach. Jej głos był spokojny, konkretny. Umówiłyśmy się na spotkanie w jej kancelarii następnego dnia rano. Gdy opowiedziałam jej wszystko i pokazałam nagranie, nie mrugnęła nawet okiem. To wystarczy z nawiązką, powiedziała, przeglądając dowody. Zajmiemy się tym profesjonalnie. Bez histerii, bez cienia słabości. On nie może was tak potraktować. Zaczęłyśmy działać natychmiast.
Dokumenty, pozew, zabezpieczenie finansów – wszystko było jak w precyzyjnie zaplanowanej operacji. Elżbieta przygotowała mnie na każdy krok. Musimy jeszcze chwilę udawać, że nic nie wiesz. Musimy mieć czas. Zamieszkałyśmy za nią na 2 dni w hotelu. Z dala od oczu i pytań. Potrzebowałam oddechu, ale też planu. Po powrocie do Warszawy odwiozłam Anię do mamy. Mamusiu, coś się stało? Zapytała cicho. Przytuliłam ją mocno. Nie martw się, kochanie, mama wszystko załatwi. Moja mama przyjęła nas z otwartymi ramionami. Nic nie pytała, tylko podała mi herbatę i powiedziała: dziecko, tu masz dom. Zawsze. Moja siostra Kasia wpadła wieczorem z torbą zakupów i tekstem: masz teraz mnie, wchodzimy w tryb wojenny. Wiedziałam, że nie jestem sama. Tego samego dnia zadzwoniłam do Krzyśka. Głos mi drżał, ale brzmiałam rzeczowo. Krzysiu, jutro rano wyjeżdżam na 3 dni służbowo do Gdańska. Ania zostaje u mojej mamy. Dam znać, jak wrócę. Po drugiej stronie cisza. A potem: aha, no dobrze.
Uważaj na siebie. Nie zapytał o szczegóły, nawet się nie zdziwił. Był spokojny, może nawet zadowolony. Doskonale. 2 dni później z Elżbietą Romanowską znów jechałyśmy do Kłodzka. Tym razem nie jako zdezorientowana żona, tylko jako kobieta gotowa postawić granice. Serce waliło mi jak młot. Elżbieta położyła mi dłoń na ramieniu. Damy radę. Zaparkowałyśmy prosto pod domem. Dom wyglądał jak z katalogu. Firanki, kwiaty w oknach, cisza sielanki. Elżbieta zapukała zdecydowanie. Krzysztof otworzył drzwi. W szarych dresach z rozczochranymi włosami. Na widok mnie i mojej towarzyszki pobladł. Marysia, co ty tu robisz? Przecież jesteś w delegacji. Dzień dobry, Krzysztofie, to Elżbieta Romanowska, moja adwokatka. A to kopia pozwu o rozwód i dokumenty dotyczące opieki nad Anią oraz alimentów. Oryginał już w sądzie. Twarz mu zgasła. Wyciągnął rękę po papiery, ale patrzył na mnie jak na ducha. Możemy to spokojnie omówić, wszystko ci wyjaśnię. Zaczął, ale przerwał mu donośny głos matki.
Co tu się dzieje? Kto przyszedł? Krzyknęła z kuchni.
Wyszła w szlafroku z wałkami na głowie. Zamarła, widząc mnie. Dzień dobry, pani Krystyno, świetnie pani wygląda, zaskakująco zdrowo, jak na stan wymagający całodobowej opieki, powiedziałam z lodowatą uprzejmością. Wtedy zza niej wysunęła się Sylwia w kusej koszulce i rozmazanym makijażu. Wciągnęła za sobą małego Nikosia, który wpatrywał się we mnie z zaciekawieniem. W tej chwili zapadła cisza tak głęboka, że słychać było tylko tykanie zegara. Chciałam wam tylko powiedzieć jedno, kontynuowałam spokojnie. Wasz teatrzyk się skończył. Dla mnie, dla Ani, dla wszystkich. Macie to, co chcieliście. Teraz ja biorę to, co moje. Odwróciłam się i wyszłam, nie oglądając się za siebie. Za mną szła Elżbieta, a dom, który kiedyś nazywałam rodziną, został za zamkniętymi drzwiami. Na zawsze. 3 miesiące później wprowadzałyśmy się z Anią do naszego nowego mieszkania.
Dwa pokoje na warszawskim Mokotowie, z balkonem i widokiem na zielony skwerek. Mniejsze niż dom, który zostawiłam za sobą, ale pełne światła. Świeżo pomalowane w pastelowe kolory. Pokój Ani był w różu, tak jak chciała. Zasłonki w jednorożce, półki pełne książek i rysunków. Dla niej to było królestwo. Dla mnie nowy początek. Proces rozwodowy poszedł szybko. Elżbieta Romanowska stanęła na wysokości zadania. Krzysztof po pierwszym szoku próbował negocjować, przekonywać, nawet wzbudzać litość. Ale nagranie, dokumenty, jasny przekaz, nie było pola do dyskusji. Sąd przyznał mi pełną opiekę nad Anią, zasądził alimenty i uczciwy podział majątku. Krzysztof miał płacić, choć oficjalnie zarabiał mało. Prawdziwy dochód trzeba było udowodnić, ale z tym poradziła sobie Elżbieta bezbłędnie. Z pomocą mojej mamy udało się sprzedać dawną wspólną nieruchomość. Dołożyłam swoje oszczędności, wzięłam nieduży kredyt i kupiłam tę naszą bezpieczną przystań. Mama była przy mnie cały czas. Gotowała, zajmowała się Anią, wspierała dobrym słowem. Moja siostra Kasia przychodziła co weekend z pizzą, śmiechem i planami na przyszłość. Joanna z pracy wciągnęła mnie na nowy grafik, żebym miała więcej wolnych wieczorów. W tym wszystkim czułam, jak wracam do życia, krok po kroku, dzień po dniu. Minął rok. W naszym mieszkaniu rozbrzmiewały śmiechy, muzyka i okrzyki dzieci. Ania świętowała 8. urodziny. Baloniki, serpentyny, tort z jednorożcem, prezenty od koleżanek. Moja mama, Kasia z mężem i ich synkiem. Joanna z mężem i dwójką urwisów. Wszyscy byli z nami. Wszyscy, którzy naprawdę coś znaczą. 100 lat, Aniu, zawołali chórem.
Moja córka zdmuchnęła świeczki, marszcząc nosek i życząc sobie czegoś w myślach. Patrzyłam na nią z dumą. Uśmiechnięta, radosna, otoczona miłością. I silna, tak silna, jak jej mama nauczyła. Za oknem, z daleka, zobaczyłam sylwetkę mężczyzny stojącego przy zaparkowanym aucie. Krzysztof. Obserwował nasze okna.
Stał nieruchomo z rękami w kieszeniach jak cień przeszłości. W zmiętym garniturze z przygarbioną sylwetką. Wyglądał na zmęczonego, starszego o 10 lat. I samotnego. Wiedziałam już, że Sylwia go zostawiła. Krótko po rozwodzie odkryła, że Krzysztof zdradzał także ją. Zabrawszy dziecko i pieniądze, zniknęła bez słowa. Jego matka, pozostawiona bez opieki i adoracji, faktycznie podupadła na zdrowiu. A Krzysztof? Został z kredytem, długami i alimentami, które coraz częściej płacił z opóźnieniem. Próbował się kontaktować, pisał, dzwonił, nawet przyszedł raz pod szkołę Ani, ale ja już byłam kimś innym. Kamień w moim sercu zamienił się w granit. Dziś przyszedł tylko popatrzeć, z daleka. Jak ktoś, kto wie, że wszystko stracił. I miał rację. Gdy Ania zaczęła rozdawać koleżankom kawałki tortu, spojrzałam na nią i pomyślałam, udało się. Przetrwałyśmy. Nie tylko przeżyłyśmy ten dramat, zbudowałyśmy coś lepszego. Bez iluzji, bez fałszu.
Oparte na prawdzie, na sile i wsparciu tych, którzy kochają naprawdę. Zdrada boli, zostawia ślad, ale też uczy, ile w nas mocy. Kobiety nie są kruche, jesteśmy jak szkło hartowane przez ogień mocniejsze. I może kiedyś, gdy spojrzę na ten stary rozdział z dystansu, uśmiechnę się, bo wszystko, co zbudowałam na nowo, zbudowałam sama, dla siebie i dla niej. Jeśli ta historia trzymała cię w napięciu do samego końca, zostaw lajka. Napisz w komentarzu, co najbardziej cię poruszyło.